Free Energy Home. Dzisiaj odcinek specjalny odnośnie połączenia tego wszystkiego, co tutaj jest. <clears throat> Dużo ludzi pyta, jak podłączyć sterownik pod falownik, albo jak podłączyć turbinę pod falownik, jak to wszystko ma być spięte. To ja wam teraz wytłumaczę. Ten sterownik, który jest tutaj, on jest spięty tak, że tutaj, gdzie macie wejście bateryjne, czyli batery plus, batery minus, to jest spięte od razu do baterii. Nie idzie przez żaden falownik, nie idzie przez nic, tylko jest spięte do baterii. Tutaj, jak widzicie, wchodzi ten kabel od tego sterownika, gdzie wchodzi bateria. Także to jest wszystko do baterii, tylko spięte, nie idzie w żaden sposób przez falownik. Tak jak widzicie, falownik teraz odbiera tam kilowat 800, bo załączyłem grzałkę do grzania wody. Po prostu za dużo jest prądu, nie ma co z nim robić. Widzicie, magazyn 98%. Trochę zbijam napięcie z magazynu energii. O 19, dobrze widzicie? O 19:10 wieczorem. Dlatego, bo dzisiaj turbinka nam troszkę szaleje, także próbuję podgrzać sobie jeszcze wodę oprócz centralnego. Jeśli chodzi o ustawienia w tym sterowniku, to Wam wszystko wyjaśnię, co gdzie jest. Czyli po kolei. Pierwsze ustawienie, napięcie baterii. To nie są ustawienia, tylko podgląd. Napięcie baterii w tym momencie. Następny podgląd. Procent naładowania baterii. Jaki sobie tam ustawicie w zależności, później Wam pokażę. Tutaj jakim prądem jest w tym momencie ładowana bateria. Następnie moc, z jaką jest ładowana bateria. Razem z wejściem z PV i razem z wejściem wiatrowym. Ogólnie razem ta moc. U mnie dlatego tutaj jest całkowita moc podawana, bo jeden wiatrak mam wpięty pod wejście wiatrowe tutaj i oprócz tych trzech faz mam jeszcze wyprowadzone dodatkowo na mostek i z mostka prostowniczego mam wpięte pod wejście PV, żeby po prostu odciążyć jeden układ wiatrowy, rozłożyć te całe prądy na dwa, bo tak jak sami widzicie, nieraz dochodzi moc nawet do 2 kW.
To trzeba to ładnie rozłożyć, żeby sterownik tak w dupę nie dostawał przy samym wejściu wiatrowym. Jakby na przykład było pod samo wejście wiatrowe podpięte, to strasznie by się nagrzewał i ograniczał ładowanie, załączałby się brake, hamulec szybciej i tak dalej. A my chcemy ładować po prostu baterię, a nie żeby wiatrak na hamulcu stał, tak? O to cały czas idzie. Następny podgląd, który jest, to ile od dzisiaj zrobił wiatrak, czyli załóżmy, jak u mnie się liczy doba, załóżmy od 19, tak? Od 19 do 19 mi liczy dobę, bo wtedy był podpięty sterownik. Więc od 19 do 19 liczę jako dobę, ile wyprodukował w danym dniu energii. Teraz mamy 19:11, więc od 19 godziny 0,27 kWh zrobione do baterii, tak? Tutaj ile wyprodukował w tym tygodniu, czyli załóżmy podpięliście sterownik, załóżmy w poniedziałek, no to do następnego poniedziałku będziecie mieli tygodniowy uzysk energii. Tutaj jest ogólny uzysk energii od kiedy podpięliście sterownik. Czyli założyliście go w październiku na przykład, tak jak ja, no to od wtedy liczy tą energię, tak? Gdzie tutaj macie T. Tutaj to 254R, co ja mam ustawione, bateria, to jest tak zwany protokół komunikacji z baterią. Jeśli mielibyście wyjście jakieś USB w tym sterowniku albo coś takiego, bo jest taka możliwość, gdzieś Chińczyk podobno ma dostęp do takich sterowników, to wtedy tu się ustawia protokół, z którym komunikujecie się z baterią. Nie jest to w żaden sposób powiązane z ładowaniem z wiatraka. To PR, czytałem coś o tym, to jest po prostu, to mi się wydaje, że jest z powrotem komunikacja, jeśli jest nawiązana, to tu widnieje jakiś protokół, ale pewny nie jestem, nie powiem wam na 100%. Także to nie wiem. Tutaj macie, jakie macie napięcie na wejściu PV, czyli na tym, co u mnie aktualnie wychodzi z mostka. Z mostka wychodzi takie napięcie ładowania u mnie w tej chwili z wiatraka, tak? Tutaj ile macie natężenia na samym wejściu PV, oprócz windowego wejścia, czyli oprócz wejścia z wiatraka. Prąd na jednej stronie tak jakby i moc samego wejścia panelowego PV. Następnie macie ile przez dzień zrobiło wejście PV, ile zrobiło w tym tygodniu wejście PV i ile zrobiło ogólnie.
Tutaj macie to samo dla wiatraka następnym razem. Jakie napięcie ma w tej chwili wiatrak na wejściu wiatrowym, jakie ma natężenie prądu i ile wat daje w tej chwili wejście wiatrowe. I później tak samo jak dla fotowoltaiki, czyli ile dzisiaj zrobił wejście wiatrowe, ile zrobiło dzisiaj, ile w tym tygodniu i ile przez cały czas od podpięcia sterownika. W load ustawiacie to wejście, które tu jest load, ja to nie mam podpięte, tu można sobie światełka podpiąć, lampki, cokolwiek, to jest sterowania właśnie z tego load, tak? I tutaj macie też zużycie i tak dalej, i tak dalej. No i temperatura sterownika na MOSFETach w środku. Tutaj jeśli dojdzie temperatura do 60 stopni, załączy się wentylator. Zaraz Wam pokażę, co się stanie, jak dojdzie temperatura do 60 stopni. On się w tej chwili grzeje, bo tak jak widzicie, macie tu cały czas prawie 2 kW ładowania. Dlatego tak temperatura szybko rośnie, bo MOSFETy się nagrzewają, tak? W środku. I zobaczycie, dojdzie do 60 stopni. O, i słyszycie? Załączył się wentylator na górze. Załączył się wentylator, temperatura zaczyna spadać. Widać? No i ona sobie tak spadnie do 40 stopni. Gdy osiągnie 40, wentylator się wyłączy. No i tak w kółko działa, tak? Tutaj macie temperaturę, która jest tak jakby na zewnątrz, ale nie ma tego sensora podpiętego w żadnym sterowniku. Tam można sobie chyba u Chińczyka zamówić jeszcze sensor temperatury zewnętrznej. No i tutaj z poglądu to jest tyle. Jeśli chodzi o ustawienia, przytrzymujecie OK. Pierwsze ustawienie, wybieracie system, jaki macie baterii. Ja mam 48 V baterię, więc wybieram 48 V. Tutaj B4 ustawione mam, bo mam baterię LiFePO 4, tak? Jeśli macie baterię kwasowo-ołowiową, wybieracie B1. Jeśli chcecie ustawienia własne, wybieracie B0. Set load. Set load to jest ustawienie odcięcia wejścia load, czyli na przykład jeśli wasza bateria osiągnie próg minimalny 40 V, to to wyjście, które jest tutaj niepodłączone load, przestanie podawać prąd, jeśli spadnie poniżej tego poziomu napięcie baterii.
Następne ustawienie to jest R-LOW, czyli po osiągnięciu tego napięcia ładowania baterii, czyli na przykład bateria ma 47 V, jak dojdzie powyżej 48 V, załączy Wam się z powrotem wyjście load, output, co tam macie, output się czyta po angielsku. Więc to też nie jest związane z ładowaniem. Z ładowaniem jest związane tylko to. Tutaj macie ustawione napięcie baterii, przy którym załączy Wam się brake i przy którym panele ograniczą swoje ładowanie. Jeśli bateria osiągnie taki woltaż, w tym momencie sterownik przestaje Wam ładować baterię. To ustawienie jest ważne, tylko i wyłącznie. Tutaj, tak jak mówię, ustawiacie komunikację z baterią, jeśli chcecie się skomunikować. Tutaj macie możliwość wyłączenia paneli. Możecie sobie dać na off i też Wam wyłączy. Tutaj ustawiacie UL30V. Tutaj ustawiacie sobie napięcie, po którym jak się pojawi tutaj na wejściu PV załóżmy 30 V, to tu Wam się pojawi słoneczko na głównym ekranie. Jeśli jest poniżej 30 V, to pojawia się księżycek z gwiazdkami, czyli tak jakby panele nie ładowały. Tu ustawiacie to napięcie, że chcecie widzieć słoneczko lub nie. Następne. Wind, możecie sobie wiatrak dacie na off, to on po prostu załączy hamulec i się zatrzyma, tak? No i wejścia load to już ja mam wyłączone, bo w ogóle z tego nie korzystam, ale jeśli ktoś chce sobie podpiąć, załóżmy żarówkę na 48 V albo coś takiego innego, to tam na wyjściu 48 V się pojawia. Jeśli macie magazyn 48 V. I tutaj sobie ustawiacie system tego wyjścia load. Czyli tam pierwszy system to jest, że świeci, załóżmy ta żarówka 12 godzin, 12 nie. Drugi system to jest, że świeci non-stop chyba, ale można wyłączyć na noc, czy coś takiego. Te wszystkie resztę ustawienia są, tak jak widzicie, czasy, przez które będzie działać wyjście load. Czyli na przykład 900 minut działa wyjście load w 100%, czyli daje Wam, załóżmy, 48 V, tak? Możecie ustawić, że Wam będzie 180 minut świecić, załóżmy z mocą 50%, tak? Tak to można wszystko wyregulować, ale to jest tylko do wyjścia load. Tutaj nic się nie ustawia do turbiny, jeśli byście chcieli wiedzieć. I tu wszystko jest aż do samego końca do wyjścia load. Tyle jest ustawień w tym sterowniku.
Także super. Ja <clears throat> tylko patrzę tutaj, tak? Tylko i wyłącznie. No i ile wyprodukował, na przykład już dzisiaj widzicie jest 0,4 kW, dopiero przed chwilą było 0,20 coś, tak? No i patrzę tylko na uzyski sobie i to wszystko. No i wodę sobie grzeję, także na razie idzie, za chwilę ją wyłączę, bo podgrzeję sobie na przykład 10 stopni wyżej i niech sobie wiatraczek pracuje, tak? No i to tyle z podpięcia tego wszystkiego. Także taki krótki film, żeby uprzedzić pytania wszystkich, jak to działa, jak to jest spięte. Pozdrawiam i trzymajcie się ciepło. Cześć!